Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. W kolejnym odcinku przeczytany z biblioteki powiem kilka słów na temat Thorgala Wendigo. Jest to drugi już album z cyklu Thorgal Saga, pierwszy to był Żegnaj Ratio. Tak samo jak poprzedni tom, ten także wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w sekcji dla dzieci i młodzieży. No i dobra, czym w ogóle ma być ta Thorgal Saga? To mają być takie dodatkowe albumy dziejące się troszeczkę na uboczu, rozwijające mitologię głównego bohatera. I w pierwszym albumie mieliśmy takie rozliczenie się z przeszłością. Akcja działa się w dość dalekiej przyszłości, nazwijmy to, pod koniec życia naszego głównego bohatera. Natomiast tutaj mamy troszeczkę co innego. Tu nam się zmieniło przede wszystkim miejsce akcji, gdyż na skutek pewnego rodzaju wydarzeń nasz główny bohater Thorgal wraz z rodziną zostaje przeniesiony do terenów rdzennych Amerykanów, bym tak określił. Albo Indianów, Indian, jak kto woli. Jesteśmy na etapie po wyprawie do Krainy Kła, więc mamy Thorgala, Rację oraz Jolana i Luew, nie umiem tego nawet porządnie wymówić, nie ma jeszcze na świecie. No i jakby tak krótko mówiąc, czym charakteryzuje się ten album? On jest niestety, to powiem tak trochę wadą jego, bardzo, bardzo mi się wydaje schematyczny, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju taki szkic, szlif, szkielet fabularny. A mianowicie znowu jest tak, że Thorgal wraz z rodziną jadą gdzieś, któreś z nich jest chore, ranne, biorone za zakładnika i żeby wyleczyć, uwolnić, odratować, to Thorgal musi wykonać jakąś super silną, tajną, ważną, niebezpieczną misję. Podobnie jest tutaj, gdyż tu tą super tajną, ciężką misją jest, może nie tajną, ale taką super trudną jest właśnie Wendigo, a dokładniej jego zgładzenie. Wchodzimy jeszcze do tego w mitologię, czy tam wojny plemienne, wchodzimy trochę właśnie w mitologię, nazwijmy to rdzennych Amerykanów. No i tyle. I teraz tak, o ile sam problem tego szkieletu fabularnego, który już wielokrotnie widzieliśmy, jest dla mnie powtarzalny, on jest dla mnie problemem, bo wolałbym, żeby, dajmy na to w tym albumie, Thorgal siedział ranny, a Racja zrobiła dzień. Tak dla odmiany. Taka ciekawostka, tak bym to wolał. To oprócz tego cały album, reszta jest bardzo fajna. Mamy zwroty akcji, mamy rozwój tej mitologii, mamy, nazwijmy to, zdrady, mamy podejście Thorgala, jak on jest torgalowe, czyli nie zabijamy, jak nie musimy, ewentualnie wrogów powstrzymać, nie zgładzić. Takie Typowe. Troszeczkę ludzie się, jego powiedzmy przeciwnicy, czy te osoby, które spotka, troszeczkę się zastanawiam, jak to jest, że gość, który ma taki talent, jest tak wzbrania od przemocy, no ale ogólnie rzecz biorąc, historia jest fajna. No i właśnie, ona jest fajna. Fajnie narysowana, ciekawa, klimatyczna, ale niestety tylko fajna. I brakuje mi właśnie czegoś takiego więcej. Co prawda sam finał, samo to, nazwijmy to rozwiązanie fabularne, ten taki mini twist na koniec, taka zmyłka mi się podobało, aczkolwiek po tym albumie oczekiwałem znacznie więcej. Nie wiem czemu. Wydaje mi się, że czegoś mi w tym zabrakło. Może z powodu umiejscowienia w czasie akcji powiedziałem, że ta historia znaczenia nie ma, to jest złe słowo, ale tak, no powiedzmy wiedziałem, że w pewnym momencie się musi skończyć, typu Thorgal, Jolan, Aracja muszą przeżyć. To jest taki problem, jeżeli jakieś historie dzieją się w określonym wycinku czasu i wtedy bardzo ciężko jest zbudować narrację, która będzie powodowała, że będziesz czuć to zagrożenie. A tu po prostu było wiadomo, że głównemu bohaterowi się powiedzie, nie było tylko wiadomo jak. No i właśnie. A wy jakie macie zdanie na temat tego albumu? Czy wam się podobał, czy jednak wolicie Żegnaj Aracjo, albo w ogóle nie czytacie już Thorgala? Nigdy nie czytaliście, albo nie czytacie już od dłuższego czasu. Ja zachęcam do zapoznania się z tym albumem, wyrobienia sobie własnej opinii. Jeśli mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach, po prostu udajcie się do biblioteki i sobie go wypożyczcie. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.